Akcja Czysta Odra!
To była czwarta edycja akcji Czysta Odra i zarazem rekordowa pod każdym względem. Po pierwsze najdłuższa, od pierwszego kwietnia do trzydziestego pierwszego maja. Po drugie najbardziej liczna, ponad dwadzieścia pięć tysięcy uczestników niemal z całej Polski. A po trzecie najbardziej obfita, jeżeli chodzi o zbiory. Bardzo się cieszę, że w naszej akcji z roku na rok bierze udział coraz więcej osób i są to osoby coraz bardziej zaangażowane. Nie tylko osoby indywidualne, ale także grupy zorganizowane, harcerze, ochotnicze straże pożarne, płetwonurkowie, stowarzyszenia ekologów, także gminy, także powiaty, także województwa.
Dzisiaj ta Odra wygląda nieco lepiej, ale to jest pokłosie tak naprawdę ubiegłorocznej powodzi, bo część tych śmieci została niestety zabrana z wodą w kierunku Szczecina, ale też część tych śmieci popłynęła w kierunku wałów, bo jak woda się wypiętrzała, czy była wyższy poziom był, to te śmieci zostały na brzegu. Dzisiaj też trochę wyzbieraliśmy, a to pokazuje, że tylko od jesieni ubiegłego roku już znowu zaczęliśmy wrzucać śmieci do rzeki.
Mniej plastiku!
Ten worek jest ciężki, a sprzątam od, nie wiem, piętnastu minut. Czuję ciężar tej pracy i to jest bardzo miłe, że można przyłożyć się do tego, żeby było tu czyściej.
Wspólnie jesteśmy tutaj razem po to, żeby dbać o naszą planetę, żeby się cieszyć przyrodą, która się budzi do życia i żeby z niej korzystać w czystym i zdrowym i bezpiecznym otoczeniu.
Często ludzie mnie pytają, po co organizuję akcję Czysta Odra. Właśnie po to, żeby śmieci nie lądowały w rzekach, żebyśmy nie mieli co sprzątać.